Siostra Julia Stanisława Rodzińska urodziła się szesnastego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku w Nawojowej koło Nowego Sącza. Już w dzieciństwie straciła rodziców i była wychowywana przez siostry dominikanki. Sama postanowiła również wstąpić do zgromadzenia i złożyła śluby zakonne. Następnie uzupełniła wykształcenie pedagogiczne i przez wiele lat pracowała z dziećmi i młodzieżą. Szczególnie starała się pomagać sierotom.
Siostra Julia dała się poznać jako bardzo wybitny pedagog, ale też i wychowawca. Była bardzo ceniona przez uczniów. Była wymagająca, ale robiła to w taki sposób, że potrafiła zmobilizować swoich uczniów do podejmowania pracy i też w zdobywaniu wiedzy. Miała też bardzo dobry kontakt z uczniami. Po wielu latach jej uczniowie mają głęboką miłość i taki szacunek do niej.
W czasach drugiej wojny światowej nauczała w konspiracji, dopóki nie została aresztowana. W lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku trafiła do obozu koncentracyjnego w Stutthofie i do końca swoich dni nie straciła ducha wiary. Organizowała wspólne modlitwy dla więźniarek i pokrzepiała innych swoim uśmiechem. Zmarła dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w wyniku epidemii tyfusu. Postawa siostry Julii również dzisiaj jest wzorem do naśladowania, dlatego została patronką Dominikańskiego Centrum Edukacyjnego. Przy okazji rocznicy jej śmierci, rekolekcji wielkopostnych dla przedszkolaków i uczniów oraz dnia formacyjnego w Centrum Edukacyjnym siostry dominikanki starały się przybliżyć przybyłym postać błogosławionej siostry Julii. Zorganizowano dni otwarte w szkole i przedszkolu sióstr dominikanek.
Siostra Julia Rodzińska jest patronką Dominikańskiego Centrum Edukacyjnego, dlatego że całe jej życie to życie oddane pracy dzieciom. Wszystko dla dzieci. I edukacja, i wychowanie, i wyżywienie, i wszystko, co miała, to dla nich ofiarowała. Jej życie to życie oddane tak naprawdę za dzieci, bo za to poniosła śmierć męczeńską, czyli została zabrana z Wilna, gdzie pracowała, i Umarła w obozie w Stutthofie właśnie dlatego, że posługiwała dzieciom, kiedy tego nie wolno było, kiedy zabraniali tego Niemcy w czasie drugiej wojny światowej.
Dla dorosłych przygotowano konferencję o życiu i posłudze patronki, a także zajęcia, podczas których mogli wyrazić własne refleksje i stworzyć plakaty pokazujące, w jaki sposób dzisiaj możemy naśladować zachowanie błogosławionej. Na dzieci czekały zajęcia warsztatowe w przedszkolu, ale wcześniej mogły zgłosić swoje prace na konkurs organizowany w Dominikańskim Centrum. Dzieci dowolną techniką stworzyły plakaty o błogosławionej siostrze Julii. Plakaty utworzyły później wystawę w krużgankach Kościoła Panien Dominikanek. Konkurs rozstrzygnięto i nagrody zostały rozdane na zakończenie sobotniego dnia formacyjnego po mszy świętej. W niedzielę na dzieci czekały kolejne atrakcje. Po Eucharystii, która była zakończeniem rekolekcji wielkopostnych, dzieciaki wzięły udział w festiwalu pieśni religijnych, których nauczyły się podczas rekolekcji. Siostry dominikanki starają się na co dzień uczyć swoich wychowanków postawy chrześcijańskiej, której wzorem jest dla nich patronka.
Siostra Julia jest dla tych dzieci żywą osobą. W każdej sali jest zdjęcie siostry Julii. Są też katechezy na jej temat, są spotkania na jej temat. Siostra Julia ma święto patronalne, kiedy dwunastego czerwca jest jej święto w, w kalendarzu liturgicznym i wtedy nasze dzieci mają święto szkoły. To święto szkoły poprzedzone jest tygodniowym przygotowaniem i również przekazaniem wiedzy na temat siostry Julii.
Dominikańskie Centrum Edukacyjne tworzą przedszkole i szkoła podstawowa prowadzone przez siostry. Dzieci i rodzice cenią sobie bardzo rodzinną atmosferę, która panuje w Dominikańskim Centrum.
To centrum jest dominikańskie, to znaczy, że jest ogromny nacisk położony na wspólnotę. Rodzice, wychowawcy, dzieci tworzą rodzinę.
Tutaj każdy, kto przychodzi, czuje się dobrze. Tutaj są nasze dzieci, one są cały czas z nami, wszystko jest dla nich. I to jest taka cecha przekazana nam przez siostrę Julię, przez założycielkę zgromadzenia, a także przez, przez naszych przełożonych.
Szczególną uwagę przywiązuje się tutaj oczywiście do nauki religii, ale także języków obcych.
Cała ta placówka kładzie nacisk na języki obce i już od dwóch lat, bo takie dzieci mamy, codziennie te dzieci uczą się języka angielskiego, tak jak potrafią, na ich poziomie. Natomiast w klasie pierwszej dzieci uczą się języka angielskiego codziennie, a także dwa razy w tygodniu języka hiszpańskiego. Natomiast od klasy czwartej nauka w naszej szkole będzie w systemie dwujęzycznym, to znaczy, że przedmioty będą wykładane w języku polskim i w języku angielskim. Dwujęzyczność od klasy czwartej szkoły podstawowej będzie polegała na tym, że kolejne przedmioty, jakie są w klasie czwartej, będą wykładane w dwóch językach. To znaczy, na przykład jedna, jedna lekcja języka polskiego w języku polskim, a druga w języku angielskim. Jedna lekcja historii w języku polskim, druga w języku angielskim. Jeżeli w klasie czwartej jest tylko jedna godzina danego przedmiotu, to wtedy fragment tej lekcji będzie w języku polskim, natomiast kolejny fragment w języku angielskim. I w taki sposób właśnie chcemy te dzieci uczyć. Natomiast już w gimnazjum byłby to język angielski jako przeważający język wykładowy. Natomiast już, już do matury, czyli w liceum, to zupełnie już w języku angielskim.
Obecnie do szkoły podstawowej sióstr dominikanek uczęszczają tylko uczniowie pierwszej klasy i trwa nabór kolejnego rocznika. Pierwszaki już pilnie uczą się pod okiem sióstr i nauczycielek oraz pod opieką swojej patronki. Z dnia na dzień robią coraz większe postępy, nie tylko w języku angielskim.
See you!